Dzień dobry, dzień dobry kochane. Dobry wieczór, witam Was ciepło, witam Was serdecznie. Dawno mnie tutaj nie było, <laughs> ale to dlatego, że się dużo dzieje. Ostatnio mam w życiu nieco większą dynamikę niż, niż dotychczas. Jestem też ciekawa tutaj, czy... No właśnie, bo nie jestem u siebie w domu, wiecie, i mam tutaj słabszy trochę internet. Czy w ogóle uda mi się nagrać tego live'a? Od piątku ma być dużo, dużo lepiej z tym moim internetem, bo ma być tutaj światłowód. No a na razie póki co jest jak jest, ale mam nadzieję, że, że, że będzie całkiem dobrze. Przede wszystkim, że będziecie mnie słyszeć, że będziecie mnie widzieć. Także jak się pojawicie, kochane, to dajcie mi proszę znać. Ja jeszcze nikogo... A nie, widzę, widzę, że się ktoś pojawi, ale nie widzę kto. Dajcie mi proszę znać, że mnie widać, że mnie słychać. A ja, kochane, przychodzę do Was opowiedzieć troszeczkę o, o ranie porzucenia. Jest to związane z naszymi warsztatami online, które będziemy miały już wkrótce. Ostatnio pracowałyśmy z raną odrzucenia. Teraz będziemy pracować z raną porzucenia. Agusia pisze, Kinia, cześć, widać i słychać, super, o, to, to, mnie, to się cieszę, to się cieszę, że wszystko jest dobrze. Na przestrzeni takich, cześć Gosiulka, na przestrzeni, kochane, najbliższych miesięcy też będziemy jeszcze pracowały i z raną zdrady, i z raną upokorzenia, i z raną niesprawiedliwości. W psychologii jest takich właśnie pięć ran i może być tak, że my mamy je wszystkie, tylko mamy w różnym stopniu, że tak powiem, nasilenia. To tak jak fizycznie możemy mieć, możemy mieć różnie głębokie rany, może to być małe skaleczenie i wtedy skutki, które my mamy, są lżejsze, no bo ta rana jest lżejsza, tak przylepimy sobie plasterek i, i możemy jakby, nie, nie wiem, jakoś specjalnie to nam nie przeszkadza. Ale może być tak, że nie wiem, ta rana, jakieś, jakieś skaleczenie tutaj jest, nie wiem, dużo mocniejsze, dużo głębsze, tak? I, i wtedy jest tak, że e, potrzeba więcej czasu, więcej różnego rodzaju środków, żeby się ta rana zagoiła. I na poziomie takim psychologicznym i emocjonalnym z tymi naszymi ranami jest właśnie podobnie. Ze swojego takiego doświadczenia, kochane, i też z doświadczenia pracy z różnymi duszyczkami, mogę powiedzieć, że nie spotkałam się, żeby ktoś miał tylko jedną ranę. Jedną ranę do uzdrowienia. Zazwyczaj my mamy wszyscy kilka ran, niekoniecznie wszystkie, ale gdzieś tam kilka tych ran, tylko, no właśnie, jest jakaś rana taka dominująca, mniej dominująca, jakaś, nie wiem, większa, mniejsza. <clears throat> Więc zazwyczaj tak po prostu, zazwyczaj tak po prostu jest i ta rana porzucenia, jest zupełnie inną raną i w swoich przyczynach, i w swoich skutkach od tej rany właśnie odrzucenia, z którą pracowałyśmy, pracowałyśmy jakiś czas temu, kilka tygodni temu. I teraz taką podstawową różnicą, bo na początku chciałabym powiedzieć o takiej, wiecie, <coughs> o, prawda, <laughs> jak to się mówi, przepraszam, takiej podstawowej różnicy między raną odrzucenia a raną porzucenia. Ja to już też y, tłumaczyłam na kursie, y, na kursie ostatnim właśnie w temacie odrzucenia, ale myślę, że warto to tutaj przypomnieć, kochane. Różnica jest taka, że rana odrzucenia, czyli to jest ta rana, z którą my już pracowałyśmy warsztatowo online parę tygodni temu, jest związana z nieprzyjęciem nas. A to nieprzyjęcie następuje wtedy, kiedy na przykład rodzice czy, czy mama, tak, nie chce dziecka i od samego początku my doświadczamy, jest nam dawany taki sygnał, że nie wiem, no nie ma tu dla nas miejsca, nie? Nie, nie ma tu miejsca dla nas, my jesteśmy po prostu nieprzyjęte. Ale oczywiście ta rana się odrzucenia może się później jeszcze rozwijać i nie musi już dotyczyć tego sam, jakby tego aspektu, że, że rodzic nie chciał dziecka, że ta mama nie chciała dziecka, ale może dotyczyć na przykład takiej przestrzeni, że okej, ja się zgadzam na ciebie, ale musi, ty masz się przejawiać, tak jakby wiecie, według mojego widzimisię, na moich warunkach, czyli to są różnego rodzaju oczekiwania, to są różnego rodzaju właśnie jakieś nakazy, zakazy, jakieś presje, taka, no, ca-, cały czas taka presja właśnie, jaka ty masz, jaka ty powinnaś być, bo ja cię nie przyjmuję taką, jaką jesteś, ja mam na ciebie jakby pomysł i ty poprzez ten pomysł masz się tutaj jakby przejawiać, dopiero to na, na, nastąpi to przyjęcie, tak? E, I to dotyczy rany odrzucenia. I mówiłyśmy sobie również o tym, że taką strategią, żeby nie czuć tego odrzucenia, bo każda rana ma również pewną w dorosłym życiu pewną taką strategię, z którą my sobie radzimy, tak? No i teraz w, tema- w ranie odrzucenia taką główną strategią jest to, że my uciekamy, że my uciekamy albo również odpychamy i odrzucamy. Na przykład najbardziej to widać w relacjach. Im jest głębsza rana odrzucenia, tym, tym my bardziej odpychamy. Jeżeli jesteśmy w relacji, to związek czy partnera, którego mamy. Jeżeli nie jesteśmy i, i, i trudno nam w ogóle stworzyć, no to właśnie jest to tak silne odpychanie, że nie ma tam, wiecie, że nawet nie może, nie może tak naprawdę żadna relacja się rozwinąć. Także to dotyczy rany odrzucenia, kochane.
A teraz rana porzucenia, bo to wiecie, nazwa jest bardzo podobna, ale to, jest, to są zupełnie dwie różne rany. I teraz rana porzucenia, czyli to jest ta rana, z którą będziemy pracować już lada chwila również warsztatowo, online. Jest związana z takim doświadczeniem opuszczenia, czyli to jest główne, główne takie doświadczenie w tej ranie, tak jak tam było nieprzyjęcie, to tu jest jakby poczucie opuszczenia. Tylko to poczucie opuszczenia i w ogóle to doświadczenie opuszczenia absolutnie nie musi by-, mieć związku z tym, że rodzic zostawił nas fizycznie, czyli nie wiem, że umarł, tak? Bo zazwyczaj jak tracimy rodzica fizycznie jako dziecko, no to my doświadczamy dużej rany opuszczenia, czy właśnie, nie wiem, rodzice się rozwiedli, tak, i rodzic odszedł, czy właśnie nastąpiła śmierć, ale może być tak, że ci rodzice są oboje fizycznie, ale i tak my doświadczamy tej rany opuszcz-, opuszczenia, czyli inaczej porzucenia. Dlaczego, kochane? No dlatego, że rodzic może być fizycznie, czy mama, czy tata, ale nie być w ogóle emocjonalnie. Albo my, jakby ten, te, to zachowanie tego rodzica wobec nas jako małych dzieci, no właśnie jest takim przejawem takiego, wiecie, zostawiania nas emocjonalnego. Na przykład może być tak, że czuję się opuszczona ze swoimi emocjami, czuję się opuszczona, nie wiem, z cierpieniem, czuję się samotna z cierpieniem, którego doświadczam w domu rodzinnym. Nikt mnie nie rozumie, czuję, czuję się tak, jak, jakbym była w tym wszystkim tak naprawdę sama. Jestem małym dzieckiem, doświadczam jakiegoś rodzaju cierpienia, doświadczam e, jakiegoś rodzaju bólu, a tak naprawdę jestem samotna w tym bólu. I to jest główne doświadczenie właśnie przy tej ranie porzucenia. Poczucie opuszczenia, poczucie osamotnienia i tak jak powiedziałam, to nie musi być fizyczne doświadczenie, to może być właśnie takie, wiecie, psychiczno-emocjonalne, że ja się po prostu czuję sama ze swoim cierpieniem, ze swoimi potrzebami, ze, ze swoimi problemami, tak? Po prostu się czuję z tym wszystkim całkowicie sama.
I, i jakby opuszczona. Więc przy ranie porzucenia, czyli tej ranie, z którą będziemy pracować lada chwila online, zresztą stacjonarnie też, tylko na stacjonarne nie ma już miejsc, <laughs> dlatego odwołuję się tylko do tych warsztatów online. Takim dominującym właśnie doświadczeniem jest poczucie osamotnienia. I to osamotnienie ma różne przejawy. Samotność to jest poczucie właśnie opuszczenia, to jest też poczucie e, takiego oddzielenia, takiego trochę niedo, jakby wiecie, niedopasowania, takie poczucie, że nawet jak jestem w jakiejś grupie, to i tak mam poczucie, że ja jestem tam sama. I nie ma znaczenia, ile tych ludzi wokół mnie jest, bo może być, wiecie, to może być jakaś, nie wiem, duża grupa, dziesięć dwadzieścia osób, a ja mam poczucie, jeżeli mam tą ranę porzucenia, to będzie mi towarzyszyć takie poczucie, że ja jestem w tej grupie taka osamotniona. Tak? Oczywiście to poczucie też może towarzyszyć w relacjach partnerskich, w takich relacjach rodzinnych jak najbardziej, że wiecie, znowu, znowu nie musi być tak, że ja nie mam partnera, ja nie mam rodziny. No nie, ja mogę mieć partnera, mogę mieć rodzinę i nadal w tej mojej przestrzeni, w tej mojej grupie jakby prędzej czy później właśnie doświadczać takiego poczucia osamotnienia, no i takiego poczucia właśnie opuszczenia. I teraz tak, kochane, powiedziałam wcześniej, że każda rana jest związana z pewną strategią, czyli z pewną formą poradzenia sobie z daną raną. I tak jak w ranie odrzucenia to było też odpychanie albo uciekanie, że ja unikam, tak, żeby nie czuć się znowu odrzuconą, tak główną strategią przy ranie porzucenia jest zależność. Jest wchodzenie w różne struktury, w różne relacje, które są budowane na zależności. Dlatego, że na poziomie tej rany ja cały czas potrzebuję walczyć, żeby mnie, jakby walczyć, zabiegać, żeby ponownie nie zostać porzuconą i ponownie nie zostać opuszczoną. Czyli ja muszę, wiecie, taką stworzyć zależność, na przykład w relacji partnerskiej, żebym miała pewność, że druga strona, druga osoba mnie po prostu nie opuści.
Ale to jest tylko jedna perspektywa, na przykład w relacji partnerskiej, tak, że, że właśnie my wchodzimy w takie zależne relacje i emocjonalnie, i zależne gdzieś tam finansowo. Oczywiście to się też może przejawiać w przestrzeni zawodowej i w ogóle w relacjach z różnymi ludźmi, ale tam, gdzie jest właśnie rana tego porzucenia, zawsze będzie towarzyszyć, nawet jeżeli my, załóżmy, nie mamy żadnej relacji w danym momencie, to zawsze będzie towarzyszyć takie poczucie niemocy, braku sprawczości i takie, takie właśnie poczucie bycia zależną, że cały czas będę miała takie poczucie, że ja jestem od kogoś zależna. Jak nie od partnera, to właśnie od szefa i to jest takie uczucie, wiecie, że ja za bardzo nie mam na nic wpływu. To, nie wiem, od struktury społecznej, od tego, co, nie wiem, co rząd wymyśli, od państwa, tutaj, nie wiem, od nauczycieli w szkole, tak, tutaj od jakichś moich tam przyjaciółek i tak dalej. Zawsze towarzyszy temu właśnie takie doświadczenie zależności, które też jest związane z takim, z takim brakiem wewnętrznej jakby mocy sprawczej, bo na poziomie dorosłej osoby moc sprawcza nie jest związana, kochane, z tym, że ja, wiecie, jestem alfą i omegą, ja nie wiem, zawsze sobie cudownie ze wszystkim radzę, nie wiem, nie popełniam żadnych błędów, tak, zawsze jestem silna i tak dalej. No nie, na poziomie dorosłej osoby moc sprawcza też jest mocno związana tak naprawdę przed tym, znaczy z tym, przepraszam, że ja potrafię korzystać tak jakby z zasobów i wsparcia innych, czyli innych ludzi, czyli świata, a to nie jest możliwe, kiedy ja mam właśnie poczucie samotności i kiedy towarzyszy temu zależność. No nie, ja bardziej mam wtedy poczucie, że jestem skazana, nie wiem, na kogoś, skazana na coś, nie wiem, na czyjeś widzimisię, na czyjeś zakazy, nakazy, wymyślanie i tak dalej, a nie, że ja rzeczywiście tak jakby doświadczam pewnej współpracy. Współpracy ze światem, współpracy z innymi ludźmi i tak dalej. Małgosia pisze, lęk przed wzięciem odpowiedzialności za swoje życie. Tak, dokładnie. Dokładnie tak. To również kiedy właśnie czujemy się zależni. Ale jest, kochane, jeszcze drugi biegun, żeby czasami nas to nie zmyliło. Bo bycie zależną I drugi biegun, czyli tak jakby ten przeciwstawny do bycia zależną, jest bycie niezależną. Więc może być tak, że my wcale nie jesteśmy w tym biegunie, to znaczy inaczej, nie na pierwszy rzut oka, o tak bym to powiedziała, bo nie to, że nie jesteśmy w ogóle, bo jesteśmy w tym bardzo mocno, tylko tak jakby nie na pierwszy rzut oka. Może być tak, że na pierwszy rzut oka nasza postawa wobec życia, wobec, nie wiem, świata, ludzi, ona bardziej reprezentuje taką postawę, ja Wam wszystkim, nie wiem, pokażę, udowodnię, tak, że ja nikogo nie potrzebuję. Czyli, że ja, wiecie, że jestem właśnie taka silna, że jestem taka niezależna, że ja sobie potrafię doskonale poradzić i to też tak naprawdę wbrew pozorom jest mocno związane właśnie z jakby z poczuciem osamotnienia i z lękiem, z lękiem przed zależnością. Dlatego, że dziecko, kiedy doświadcza w dzieciństwie właśnie tego poczucia osamotnienia, no to jednocześnie się czuje bardzo zależne od rodziców, no bo nie ma mocy sprawczej. I to jest normalne, że jest tam takie poczucie, wiecie, że ja jestem, nie wiem, no skazana na ich widzimisię, na ich decyzje, na ich działania i tak dalej, i tak dalej. I to jest kolejna właśnie strategia, żeby sobie poradzić z tym, z, to, z tą raną osamotnienia, z tą raną porzucenia, na zasadzie, że ja teraz w dorosłym życiu sprawię, że będę, wiecie, od nikogo i od niczego właśnie niezależna, żeby znowu nie doświadczyć w konsekwencji tego, tej zależności i jeszcze głębiej tak naprawdę, tak naprawdę mm, samotności. Więc to są takie główne, to są takie główne strategie. Tych strategii jest jeszcze no, no, nie, nie, nieco więcej. Będziemy je wszystkie omawiać na warsztacie z raną porzucenia i, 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 i również z, kochane dzisiaj. Coś, coś jeszcze chyba, wydawało mi się, że coś, coś jeszcze chciałam powiedzieć i, i mi umknęło właśnie. Aha, już wiem, jeszcze chciałam takie podsumowanie, kochane, na koniec zrobić. Właśnie po czym poznać w dorosłym życiu, że ta rana porzucenia